Zaraz owoce będą, Stasiu, kurde. <clears throat> Szykuj kosze. Dobra, ja cię proszę, <laughs> mamy kurde tutaj twój szpinak i twoją rzodkiewkę, to dzisiaj pójdzie. No i tutaj mam jeszcze do tego sobie wziąłem szczypiorek, jakiś wulkan. Ym, sałatę też gdzieś wysiejemy na rozsadę, też pod folią, zobaczymy jak ona wychodzi. Może nie ma sensu w domu robić, chociaż na pewno jest, bo jest cieplej, ona szybciej wzejdzie. Już mam taką o, nie? Więc ona jest gotowa do wsadzania, no ale jeszcze trzy dni przeczekam, bo mają być zimne noce, a później chyba z tydzień, że w nocy nawet ma być na plusie, więc w sam raz, żeby wsadzić sałatę do szklarni. No i tu jakieś jeszcze rzodkiewki, nie? Yy, więc gdzieś tam posiejemy w foliakach takie rzeczy i przy okazji sprawdzimy pH gleby, nie? Tutaj jest wszystko na bateryjkę. Tylko nie wiem co tutaj o fer, fertilizer, bo nie patrzyłem, nie, no nie sprawdzałem w internecie nic, nie? Więc nie wiem co to znaczy, a pH, no to pH, nie? Więc tutaj mamy tu little, więc za mało, ideał, kolor, nie? I too much, więc za dużo, nie? No. Więc kurczę, posprawdzamy. Ale najpierw odznaczymy, który mamy dzień. Piękny dzień dzisiaj, proszę Państwa. Cieplutko, słonecznie. Mamy wtorek, jest czternasty, imieniny Matyldy i Leona. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Kurde, do roboty.
Tata do roboty.
O, w taką pogodę, żeby kury mi przywieźli, to będzie dobrze. A nie centralnie na mróz. Co się zastanawiasz? Czy iść się opalać, czy nieść jajo? Lepiej znieść jajo. Nawet trzy. Zobacz, jaka dobra kurka. Najpierw się, się zniesie, a później na słoneczko. Dzisiaj pasieka otwarta od rana, więc sobie chodzą i tam grzebią te kurki. Miejmy nadzieję, że coś tam może delikatnie na dniach się ruszy z tymi jajkami, nie? <clears throat> Bo na razie tak z, ja wiem ile? Z trzydzieści procent może jest nieśność, nie? trzydzieści trzydzieści pięć bym powiedział bardziej. O, ale ładne duże jajka. Więc te kury niby, wiecie, niby mniej zaczęły nieść, ale jak jajko zrobi, to kurde już takie bardziej dopracowane. O, każda duże jaja znosi.
Dobrze, idziemy. O, jakie bagno mają. Tutaj kiedyś, kurde, bym najchętniej przywiózł czegoś wywrotkami, nie? Jakiegoś piachu, żwiru grubego. Chociaż to kurom, no nie zauważyłem, że przeszkadzało. One chodzą po tym, coś tam grzebią, coś tam dziubią. Tam mają sucho, wiecie, a one wolą w kałuży chodzić, no to może to dobrze. Nie wiadomo, co te kury lubią, czego nie lubią. Nikt ich nie rozszyfruje nigdy do końca. Dlatego lepiej karmić i lepiej jaja zbierać i nie zastanawiać za wiele, kurde, nad tym życiem, światem. On jest tak zamieszany, skonstruowany w sposób czasami nielogiczny, że lepiej nie dumać, nie rozmyślać za wiele, bo kurde, się zwariuje człowiek. Dobrze, idziemy do pasieki zobaczyć, czy pszczółki może latają, bo tak ciepło, trzeba się przespacerować najpierw. A jak mój czosnek ozimy. Zobacz, jak idzie. O, jak burza. O, startuje, startuje. Zobacz. E? Dobrze, i truskawki. Trochę ich będzie. Nie wszystko chyba stracone. Trochę ich ruszy, myślę. Chociaż niech będzie nawet, nie no więcej jak połowa tak na pierwszy rzut oka, ale na przykład tutaj o wypadła, nie ma w ogóle. Tutaj tak samo uschła albo zgniła. O, się odwróciła w ogóle korzeniami do góry. Wiecie, tutaj kurde, jakieś coś tutaj biegało i gryzło. E, powyciągało mi trochę tych truskawek, ale chyba z połowa lub większość ruszy. Zobaczymy. Najwyżej będzie miejsce, no to one przecież będą chciały się rozmnażać, to się powtyka gdzieś tam, nie? Się poucina, się powtyka. Winogrona, o, pączki widać ładne, więc nie przymarznięte, nie? Nie wiem, czy to odkopywać, czy nie. Chyba będzie trzeba ruszyć coś. To gnojem tak przy, przykryte, nie? Żeby tam nie, nie zgniły. Ale chyba nie. Byle gałąź z pąkami wystawała, a reszta może... może być przykryta chyba. O. Widzisz, o to chodzi, o tą gałązkę. O. Żeby tutaj żadna pleśń nie szła, nie? Trzeba przykryć. O, coś takiego. Mamy wpół do dwunastej. Pszczółki zaczynają oblot. U Krzysia standardowo prawy ruszył. Troszeczkę, ale lewy zero. Zero. Pszczoły tam żyją, ale nie wiem właśnie czemu w ogóle nie chcą wychodzić. Zasypane? Nie na tyle, żeby nie wyjść, nie? One powinny wyjść. Więc no kurde. Trochę im pomogę, bo jak nie usuwają, to wiadomo, to już tam zaczyna gnić pewnie. Więc niedobrze, nie fajnie. A już od jakiegoś czasu mają yy, zasłoniętą tą dynnicę, nie?
Ach. Widzicie, robię hałas i nawet nie wyjdzie żadne, nie? Więc to jest takie, kurde, nie wiem, co z tą rodziną się tam stało. Się wydaje, że jest sporo pszczoły, nie? Po, po tym, jak ile one uliczek osiadają na górze. No to jest normalny osyp. Nic, że za dużo, nic, że za mało, no. Po prostu nie sprzątały i tak jest. Jak pszczelarze zachodzą, otwierają teraz ule, zresztą wcześniej otwierali, dennice wyjmowali. O, jeszcze pasek. I mówią, o, silne rodziny, w ogóle tego osypu nie ma. <clears throat> że, że się nie osypało prawie nic, nie? Że wiecie, pszczoła zimowa, dobra, tłusta, kurde, żyje, nie pada. A to tak nie jest. Zawsze ten osyp występuje. Oczywiście mniejszy, większy, ale zawsze występuje. Z tym, że jak nie ma, że dennica jest czysta bądź prawie czysta, no to prawdopodobnie pszczółki miały okazję się oblatywać i jak silna rodzina zdrowa, to yy, po prostu yy, wynoszą pszczółki. Tak jak teraz tutaj jest oblot, no to one się wynoszą, nie? Po prostu. Tutaj jest akurat słabo, zaraz podejdziemy do drugiego ula mojego, do innych rodzin i tam widać, że pszczoły po prostu zasuwają, normalny oblot robią, nie? Więc rodzina jest silna, zdrowa i przy takim dobrym oblocie, tak jak tutaj na przykład widzimy, jedna rodzina silna, o, zasuwa, pewnie już pyłek gdzieś może, chociaż u mnie to nie wiadomo, chyba że z kota. Yy, ten, no, te silne rodziny, które tak zasuwają, to czyszczą, nie? Wynoszą sobie te truchło, jak tam leży. U mnie one miały w grudniu okazję, bodajże w styczniu albo w lutym był też jeden dzień, gdzie coś tam się ruszyły. Nie chcę jakoś mocno im przeszkadzać, bo nie mam nic, ani kapelusza, ani nic. Tutaj odkład z tamtego roku. Tutaj powinna być silna rodzina, bo to też odkład z tamtego roku, ale yy, wczesny. O, latają. Daszek czysty, więc nie widać, żeby było coś tutaj, żeby się wypróżniały, więc latają dalej. Pogoda sprzyja. Pyłków nie widać, ale woda za to, wiecie, woda jest też potrzebna, nie? U mnie nigdzie krokusów nie było widać, więc nie mają skąd tego pyłku wziąć. Leszczyny nie kwitną też jeszcze. U mnie była zima w porównaniu do tego, co się działo w kraju. To wiecie, jeden, dwa dni cieplejsze w granicach yy, dziesięciu stopni, no to nie, nie, nie zrobią, że, że zaczną leszczyny na przykład, nie, że pójdą i szybciej będą, bo gdzieś tam w kraju to i w styczniu słyszałem kwitną kiedyś, nie? Czasem. A kurde, a co tu tak zasłoniło? A nie, mają wylotek, dobrze.
O. <clears throat> A u mnie nie, normalna zima jest, znaczy normalna. Nie takie jak kiedyś, że jak trzyma to trzy cztery miesiące mrozy tęgie. Ale też nie jest tak ciepło jak teraz, na przykład dzisiaj, żeby to trwało tydzień czy półtora, nie? To wiadomo, że te krokusy by też wyszły. A tak to widziałem przebiśniegi, ale do kwitnięcia to jeszcze daleko. Latają, wodę noszą. Pyłku nie widać żadnego. Dobrze im zrobi taki dzionek. No. Chodź się pokaż. Chodź, co tam ci się stało, się wydarzyło? Odrasta. No kurde, mała ranka, no. Nie wiem, że to do weterynarza było trzeba z takim kotem. Ona by sobie tyle nie wylizała, nie? Nie, to było strzyżone. O, musimy przyjść tutaj ze szpadelkiem, tutaj jest dzika róża. Wykopiemy i wsadzimy gdzieś w miejsce, na przykład tutaj, gdzie rośnie, nie? To tam gdzieś dalej, niech cały płot tutaj obrasta. Taki ten pożyteczny chwast. Nie? Widziałem jeszcze gdzieś tutaj można pokopać te róże, bo kury ładnie to właśnie zrobiły, że oczyściły teren. O, przejdźmy, żeby nas nie dziabnęły tylko. Dobrze, pięknie latają. A tamten nie lata. Po prawej. Słabszy może być. Zawieje, słońce nie ma i zimno. Część pszczółek gdzieś padnie oczywiście. Ale jak dalej latają, widać zresztą, nie? Że dalej się ruszają, to temperatura jest taka, że tam wodę gdzieś ze stawu mogą pobrać sobie spokojnie. Może nawet na działeczki, na te krokusy, może ktoś ma jakieś kwiatki, co już wyszły, nie wiem. No, co ja mówię? Tutaj po prostu kury już zrobiły na tyle dobrej roboty, że wszystko ładnie jest odsłonięte, nie? Wyrównane. To jakby się chciało, to można grabkami sobie na wiosnę fajnie zebrać na kubkę czy na kompost. I będzie wygładzone w ten sposób, że traktorkiem tutaj jest sama przyjemność będzie jeździć, nie? Ale będę musiał przyjść i wszystkie na przykład dzikie śliwki pościnać, powyrzucać, bo jak zetnę i zostawię, to zobaczcie, jak tu ma kolce, nie? Traktorkiem najadę i lipa. Nawet kurde kapciem nadepniesz, nie? To już sobie przybijesz. Już takie akcje też przeżywałem. No, ale widziałem gdzieś, o, a nie, to jest śliwka. Widziałem gdzieś są do przekopania właśnie dzikie róże. Powychodziły, nie? Trzeba będzie się przejść właśnie tutaj po sadzie i sobie znaleźć takie rzeczy. Przypominam, jak chcecie sadzić topinambur, to są te kije, nie? Co tutaj rosną, to dziko mi wyrosło. No to składać zamówienie i wam powysyłam. Jest teraz odpowiedni moment, ziemia rozmarznięta, wsadzasz na piętnaście do dziesięciu centymetrów i ci wystartuje, będziesz miał na jesień dobry topinambur do jedzenia. Można w formie takiego odsłonięcia, bo to jest gęste dosyć. Wróćcie do moich filmów z topinamburem, będziecie widzieli, jak to mniej więcej wygląda, jaki to jest, jaka to jest zarośl. No i później można zerwać oczywiście, zebrać i sobie zjeść.
Smacznie. I dla zwierząt też jest dobre, ale lepiej dla człowieka, nie? Tego nie ma w takich ilościach, żeby zwierzaki karmić. Jakąś większą ilość, nie? Zwierząt. Ziemniaki lepsze za grosze kupić. Me. Me. Na budowę by wrócił, ale warzywa są na razie ważniejsze, bo kurnik dopiero w maju będzie mi potrzebny, w połowie gdzieś maja. Więc zdążymy zresztą tutaj, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. O, o. Oczywiście dach będzie, to tutaj wody nie będzie raczej. Co się drzesz? <laughs> Kurde, wariaty. Mała. Weź z nim coś zrób. Jak wychowujesz na chuligana. Zobaczcie, Ria już coraz więcej leży, nie? Się wydaje, że ona do miesiąca to wykocona będzie. Z trzy tygodnie i, i nara. Brygada. Kozia. No, tyle nawozu one tutaj wdeptają, że będzie fajna zielona trawka. Ty dobrze kosić, a później dla kur dawać. Może sprawdźmy, jaką glebę mam w warzywniku. Tylko że tutaj jest świeżo nawożony i niezmieszany, więc nie wiem, czy to nie będzie miało tutaj jakiegoś negatywnego wpływu. Lepiej by było właśnie po kultywowaniu sprawdzić. Włączone, włączone. siedem. Za mało. siedem, siedem i pół by wchodziło. Ciekawe. No tak jakby ponad siedem było. Kurczę. Za mało. Czyli co trzeba w takim wypadku? To temu ten pesz tak zapierdziela, a nic nie rośnie. Ty, ale kapucha elegancka rośnie. Marchewka tylko, ale to przez buraki też fajne były. A marchewka bo zarosła mocno. Chwasty urosły na metr. Siedem i pół. A tu gdzie maliny? Tutaj woda zlewa ze szklarni. Ciekawe jak tu. To samo. Też nawóz na tym jest. A dajmy w wodę. Trzeba to chyba czyścić lepiej.
Siedem. A, jak zielsko zasuwa. Przepielić i siać. Dobrze. <clears throat> Sprawdźmy, co tu. Co to jest, kurczę? Fertilizer. Dlaczego go odpalić? Nie wiem. O. Zobacz. Pięć. Zobacz, jak szaleje, człowieku. Sześć. I pół. Co on tak szaleje? Może tutaj trzeba przestawić na... Nie no, na P H. Fertilizer muszę sprawdzić, co to jest. Na P H ustawić. O. Siedem i pół, tak jak na polu. Ponad siedem. To jak mamy w szklarni, gdzie wapno było sypane? Na, nawóz był yy, w tamtym roku na jesień, na zimę. Króliki biegały. A w tym roku było wapno, jeszcze widać na wierzchu jest, więc sprawdźmy P H. O. No jest niżej, czy tam wyżej. Na niecałe siedem w tym miejscu. A tu gdzie wapno jest, jeszcze na wierzchu widzę. siedem, niecałe siedem. Ponad siedem. Ponad siedem. siedem ponad trochę. siedem i pół. No to według tutaj informacji, pierwsze co znalazłem, to odczyn e, obojętny od sześć przecinek sześć do siedem przecinek dwa, nie? No, więc coś takiego by mi się mieściło do siedem i pół. No, nie jest kwaśne, więc tutaj wapna żadnego nie trzeba, bo lekko kwaśny to jest pięć sześć, sześć pięć. Silnie kwaśny to jest cztery i pół i mniej. Kwaśny od czterech i pół do pięciu i pół. No i obojętny sześć przecinek sześć do siedem i dwa. Więc co, nie przewidują siedem i pół, osiem skala? Hmm. Jakie powinno być P H ziemi? Optymalne P H dla większości roślin oscyluje w przedziale od, no nie no to dobrze, jest pięć i pół do siedem i pół, lekko kwaśny, obojętny. Odczyn gleby wartości, zasadowy. Aha, to ja, moja już zasadowa, tak? Od, od siedem i trzy wyżej to jest zasadowe. A czy, co to znaczy, to nie wiem.
Wysokie pH, to ja mam wysokie czy niskie? Powyżej. Pozostają jeszcze gleby zasadowe o pH powyżej siedem przecinek dwa, które są odpowiednie do uprawy między innymi winorośli. O, no to tylko że ja na glinie, tam nie była przerabiana ziemia, to nie wiem jakie tam pH, pójdziemy, sprawdzimy. Orzecha włoskiego, tak, rośnie. Jeden i posadziłem kilka. Laskowy posadziłem kilka. Brzoskwinie rosną, grusze rosną, jabłonie rosną. Na glinie. To ciekawe w sadzie jaka jest ten, bo i chrzan tam za, zasuwa dobrze, się rozprzestrzenia, więc dla chrzanu jest tam idealna gleba. Wśród roślin ozdobnych warto wymienić butleje, złotokap i inne sosna czarna juki, bukszpany, cisy. Mhm. Nie, no to wydaje się, że jest ok gleba, trochę niżej mogłoby być, bo tutaj w szklarni na przykład jest siedem około, a w polu gdzieś siedem i pół, więc można było to jakoś zrobić, czyli co trzeba, żeby zbić pH gleby? Zaraz przeczytamy. Poziom pH gleby możemy dobrze obniżyć poprzez zastosowanie ściółki zakwaszającej. Doskonale na taką ściółkę nadaje się i gliwa, która i trociny. Ale czemu zakwaszenie? Ja chcę obniżyć. A, no tak, no tak. Zakwasić trzeba. No to kurde, to za dużo wapna sypnąłem. Półtora roku temu było wapnowane na jesień. Więc yy, dlatego może być takie wyższe teraz, ale to cały czas spada. Mi się wydaje, no mogłoby być. Dlatego zostawić, nic nie kombinować. Ziemia jest git.